Od jakiegoś czasu wiele mówi się o recyklingu i powtórnym wykorzystywaniu różnego rodzaju przedmiotów. I to miejsce działa na tej samej zasadzie. Można tutaj pozostawić znicze, których mamy na nagrobkach za dużo, są nam zbędne. Możemy odstawić, inni odwiedzający te znicze wykorzystają. Do tej pory mieszkańcy zostawiali znicze często pod boksami śmietnikowymi, dlatego postanowiliśmy stworzyć miejsce, gdzie będzie to oznaczone i każdy będzie mógł sobie po prostu tutaj wykorzystać tą właśnie półeczkę przez nas stworzoną.
Bardzo to jest dobry pomysł. Uważam, że jeżeli ktoś ma niezużyty, całkowicie niezniszczony znicz, to można postawić na grobie. Ja też postawiłam parę, nawet stroik, który stał parę, dwa, trzy miesiące, taki piękny obok, teraz widzę taki zaniedbany, może opuszczony, może bym powiedziała. Może ktoś jeszcze przyjedzie.
Co dokupi bateryjkę, ja nawet swoją położę. Dokupi sobie bateryjkę i już ma y, za darmo.
Fajna inicjatywa, potrzebna?
Bardzo dobrze. Dobrze ktoś pomyślał.
Podoba mi się to. Naprawdę to jest ważne dla tych ludzi, co nie mają pieniążków, nie?
Po co do śmietnika wrzucić, jak takie same trzeba będzie kupić nowe. Przyjdzie ktoś, co no, może niekoniecznie już nie ma pieniędzy, ale yy, no będzie w takiej sytuacji, że no, nie będzie miał <laughs> czego postawić, że tak powiem, no to już ma gotowe.